Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego ci, którzy po 70 wolą samotność, często wydają się mądrzejsi i bardziej ugruntowani niż wszyscy inni? Music dzieje się tak, ponieważ samotność w tym wieku nie jest oznaką izolacji. To znak oświecenia. Kiedy przeżyło się wystarczająco dużo, zaczyna się rozumieć, że spokój nie pochodzi od ludzi, od rzeczy materialnych czy od cudzego uznania. Pochodzi z ciszy, z refleksji i z poczucia, że wreszcie jest się w zgodzie z samym sobą. W tym nagraniu zgłębimy więc 7 ważnych powodów, dla których ludzie, którzy po 70 music, wolą samotność, są najmądrzejszymi osobami na świecie i dlaczego każdy senior powinien zrozumieć tę prawdę. Do czasu, gdy osiągniesz wiek 70 lat, prawdopodobnie zobaczyłeś już w życiu wystarczająco wiele, by rozpoznać, co naprawdę ma znaczenie. Przestajesz potrzebować ciągłego towarzystwa, music, nieustannej walidacji czy niekończącego się zgiełku, by czuć, że żyjesz. Zamiast tego zaczynasz cenić spokój, ciche, poranne światło, music, szum deszczu, ciepło filiżanki herbaty i ukojenie, które płynie z twoich własnych myśli. Bycie samemu po 70 nie oznacza wycofania się z życia. Oznacza to, że wreszcie je zrozumiałeś. Nauczyłeś się słuchać serca bardziej niż tłumu, wybierać spokój zamiast chaosu i znajdować radość nie w tym, co głośne i ulotne, ale w tym, co proste i trwałe. A teraz zacznijmy. Powód pierwszy. Nie potrzebują już walidacji od innych. Kiedy jesteś młody, twoje poczucie własnej wartości często zależy od tego, jak widzą cię inni. Chcesz być podziwiany, szanowany, lubiany. Ale po 70 prawdziwie mądrzy ludzie zdają sobie sprawę, że opinie innych już ich nie definiują. Przeżyli wystarczająco wiele, by zrozumieć, że większość osądów pochodzi od ludzi, którzy ledwo rozumieją samych siebie. Widzieli, jak ulotna może być pochwała. Pewnego dnia jesteś podziwiany, następnego o tobie zapominają. Zamiast więc gonić za uznaniem, znajdują ukojenie w autentyczności. Przestają udawać, przestają grać rol i zaczynają żyć według własnej prawdy. Dlatego lubią być sami. Nie dlatego, że nie lubią ludzi, ale dlatego, że w końcu lubią samych siebie. Zastanów się. Kiedy jesteś sam, nie musisz nosić masek. Nie musisz nikomu imponować. Możesz siedzieć w ciszy, słuchać swoich myśli i czuć, music, swój oddech. Taki spokój jest rzadki w świecie pełnym zgiełku i porównań. Ci, którzy go przyjmują, nauczyli się jednej z największych życiowych, music, lekcji. Że spokój nie znajduje się w tłumie, ale we własnym sercu. To oderwanie od potrzeby walidacji daje starszym, mądrzejszym ludziom ich cichą pewność siebie. Nie kłócą się już, by udowodnić swoje racje, ani nie rywalizują, by poczuć się lepszymi. Pozwalają innym mówić, osądzać i spieszyć się.
Tymczasem sami pozostają w spokoju, ponieważ wygrali już bitwę, która liczy się najbardziej, tę wewnątrz siebie. Powód drugi. Rozumieją, że spokój jest cenniejszy niż popularność. Po 70 mądrzy ludzie przestają dążyć do bycia wszędzie, z wszystkimi i robienia wszystkiego. Rozumieją, że wewnętrzny spokój to prawdziwy luksus. Nie uwaga, nie status, nie bycie lubianym. Spędzili życie, ucząc się, że bycie otoczonym ludźmi nie zawsze oznacza bycie połączonym. I że cisza czasami kryje więcej prawdy niż 1000 rozmów. Jest taki głęboki rodzaj mądrości, który przychodzi z uświadomieniem sobie, że nie trzeba stawiać się na każdą kłótnię, do której się jest zaproszonym. Nie musisz odpowiadać na każdą obelgę ani bronić się za każdym razem, gdy ktoś cię źle zrozumie. Osoby starsze, które wybierają samotność, opanowały sztukę odpuszczania dramatów, plotek i zgiełku. Znajdują radość w prostocie, porannym świetle wpadającym przez okno, zapachu kawy, śpiewie ptaków. Podczas gdy świat goni za rozrywkami, oni nauczyli się, że szczęście nie tkwi w stymulacji, ale w spokoju. To nie samotność, to wyzwolenie. Kiedy przeżyłeś 7 dekad, widziałeś, ile energii ludzie marnują na próby zaimponowania innym. Mądrzy ludzie zdają sobie sprawę, że całe to gonienie donikąd nie prowadzi. Zamiast tego wybierają spokój zamiast chaosu. Wolą spędzić cichy poranek, pielęgnując swój ogród, niż głośne popołudnie, próbując być zauważonym. To nie wycofanie się, to dojrzałość. Jeśli nadal oglądasz to nagranie i uznajesz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj poniżej cyfrą 2, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, aby Cię informować i inspirować. Teraz idźmy dalej. Powód trzeci. Postrzegają czas jako najcenniejszą walutę życia. Do czasu, gdy osiągniesz wiek 70 lat, zaczynasz postrzegać czas inaczej. Music to już nie jest coś do wypełniania, lecz coś do chronienia. Mądrzy ludzie nie marnują już godzin na bezsensowne kłótnie, negatywnych ludzi czy rzeczy, które wysysają z nich energię. Rozumieją, że każdy wschód słońca jest darem, a każdy spokojny wieczór to przypomnienie, że zegar nie czeka na nikogo. Ludzie, którzy lubią być sami na tym etapie życia, wiedzą, że samotność to niezmarnowany czas, to czas, music, zainwestowany. Wykorzystują go, by myśleć, by rozważać, by wspominać podróż, która ich tu przyprowadziła. Nauczyli się, że spokojne popołudnie z własnymi myślami może być cenniejsze niż zatłoczone wydarzenie pełne zgiełku. Rozumieją również, że czas spędzony na autorefleksji wyostrza ich świadomość tego, co naprawdę ważne. Myślą o swoim zdrowiu, swoich wspomnieniach, swojej spuściźnie. Już się nie spiesza, bo wiedzą, że pośpiech sprawia, że życie wydaje się krótsze w odczuciu, a nie, pokasuje, dłuższe.
Kiedy poruszają się wolniej, widzą więcej, czują więcej i żyją głębiej. Dla młodych bycie samemu może wydawać się nudne. Ale dla mądrych to jest święte. Bo kiedy pilnuje się swojego czasu, zaczyna się rozumieć, że życie nie polega na tym, ilu ludzi cię otacza. Music, chodzi o to, ile chwil przeżywasz w pełni. Ci, którzy cenią swoją samotność po 70, Music, odkryli, że czas, a nie pieniądze, jest prawdziwą miarą bogactwa. Powód czwarty. Nie boją się już być niezrozumiani. Jedną z największych swobód, jakie niesie ze sobą wiek, jest świadomość, że nie musisz się już z niczego tłumaczyć. Muzyka. Mądrzy starsi przeżyli wystarczająco długo, by wiedzieć, że cokolwiek powiesz lub zrobisz, ktoś i tak to przeinaczy, oceni lub się z tym nie zgodzi. Zamiast więc marnować energię na próby bycia zrozumianym, wybierają spokój. Wiedzą, że cisza często przemawia głośniej niż obrona. Muzyka. W młodszych latach mogli próbować udowodnić swoją wartość rodzinie, współpracownikom, społeczeństwu. Ale po 70 nauczyli się, że próba sprawienia, by wszyscy cię zrozumieli, jedynie wyczerpuje i sprawia, że czujesz się niedostrzegany. Przestają się więc tłumaczyć, przestają przekonywać, muzyka, i zaczynają żyć uczciwiej wobec siebie. Samotność pozwala im żyć bez tego zgiełku. Nie martwią się już, czy ktoś uważa ich za zbyt cichych, zbyt powolnych, czy zbyt zdystansowanych. Oni wiedzą, kim są. Prawda jest taka, że woleliby być niezrozumiani, ale w spokoju, niż wychwalani na pokaz. Gdy ma się za sobą dekady życia, człowiek uczy się, że zrozumienie siebie liczy się o wiele bardziej niż bycie zrozumianym przez innych. Dlatego mądrzy wydają się tacy spokojni. Uśmiechają się cicho, podczas gdy inni się kłócą. Siedzą spokojnie, gdy inni się spiesza. Znaleźli coś, czego większość ludzi szuka przez całe życie, moc życia bez potrzeby czyjejkolwiek aprobaty. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj poniżej liczbą 4, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, by Cię informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Powód piąty. Muzyka. Wybierają głębię zamiast rozpraszania się. Po 70 mądrzy męczą się jałowymi rozmowami, powierzchownymi przyjaźniami i pustymi rutynami. Pragną sensu. Wolą rozmowy, które zmuszają do myślenia, chwile, które, muzyka, pozwalają im coś poczuć i ludzi, którzy czynią ich lepszymi. Bycie samemu nie jest odrzuceniem innych, lecz dążeniem do głębi. Uświadomili sobie, że tak wiele życiowego zgiełku jest bezsensowne. Plotki, porównywanie się, zazdrość to pułapki, które kradną spokój i nie dają nic w zamian.
Mądrzy starsi wiedzą, że prawda ukrywa się w ciszy. To właśnie w tych cichych chwilach samotności życie zaczyna nabierać sensu, a wdzięczność rośnie. Nie przewijają bez końca mediów ani nie gonią za ciągłą stymulacją. Wolą poczytać książkę, pójść na spacer lub usiąść w rządumie. Cenią doświadczenia, które karmią duszę, a nie ego. Rozumieją, że rozpraszanie się, muzyka, jest wrogiem spokoju, a głębia wymaga wyciszenia. Kiedy młodsi ludzie widzą kogoś po 70 spędzającego czas samotnie, mogą założyć, że to samotność. Ale to nie tak. To mądrość, która wybiera jakość ponad ilość. Bo gdy przeżyjesz wystarczająco długo, zdajesz sobie sprawę, że serce nie potrzebuje ciągłego podniecenia. Potrzebuje spokojnego zrozumienia. Mądrzy nie boją się cichych chwil. Witają je, wiedząc, że te momenty odkrywają najgłębsze prawdy o tym, kim są i co naprawdę się liczy. Powód szósty. Nauczyli się, że spokój to prawdziwy luksus. Kiedy ludzie są młodzi, gonią za muzyka, bogactwem, uznaniem czy miłością, myśląc, że to przyniesie im szczęście. Ale po 70 mądrzy uświadamiają sobie, że to, co naprawdę się liczy, to spokój. Spokojny umysł, stabilne serce w cichym, muzyka, domu to jest prawdziwy sukces. Przeżyli wystarczająco długo, by wiedzieć, że żadne pieniądze nie kupią dobrego snu, muzyka, prawdziwego śmiechu ani wolności od zmartwień. Widzieli ludzi niszczących swoje zdrowie w pogoni za bogactwem, muzyka, innych tracących radość, próbując zadowolić wszystkich. Więc odpuszczają. Upraszczają. Już nie gonią, muzyka, za niczym. Chronią. Spokój staje się ich największym skarbem. Podlewają swoje rośliny, parzą herbatę, spokojnie słuchają deszczu. Doceniają małe rzeczy, które inni przeoczają. Bo wiedzą, że w tych momentach życie ukrywa swój sens. A kiedy są sami, nie są samotni. Oni się regenerują. Cisza pozwala im wyleczyć się z chaosu świata. Nie potrzebują już, muzyka, stałego towarzystwa innych, by czuć, że żyją. Ich spokój nie jest brakiem ludzi. To obecność równowagi. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj poniżej liczbą muzyka 6, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego muzyka filmu. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, by Cię informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Muzyka, powód siódmy. W końcu rozumieją, że życie jest wystarczające. Po 70 mądrzy przestają gonić. Przestają szukać więcej lat, więcej rzeczy, więcej uznania. Zaczynają postrzegać życie nie jako coś do podbicia, lecz jako coś, za co należy być wdzięcznym.
Każdy oddech staje się cichym błogosławieństwem. Każdy wschód słońca małym cudem. Muzyka, rozumieją, że perfekcja nigdy nie była celem. Była nim obecność. Nie mierzą już swojej wartości tym, ile mają, ale tym, jak głęboko czują. Nawet zwykła filiżanka kawy o poranku może wydawać się świętem, gdy przeżyłeś wystarczająco długo, by docenić, co to znaczy wciąż tu być. Muzyka, nie oglądają się wstecz z żalem ani nie patrzą w przyszłość ze strachem. Żyją w teraźniejszości, jedynym miejscu, gdzie życie naprawdę istnieje. Wiedzą, że czas nie jest już czymś do wydawania, lecz czymś, co należy uhonorować. Więc decydują się żyć łagodnie, mówić życzliwie i łatwo wybaczać. Muzyka, dlatego ci, którzy w późniejszych latach lubią być sami, wydają się tacy spokojni. Pogodzili się z samym życiem. Nie potrzebują więcej. Mają już to, co się liczy, a jest to cicha mądrość, którą daje samotność. Muzyka to nie samotność, to oświecenie. Uświadomienie sobie, że życie, takie jakie muzyka jest, wystarcza. Ostatnie przemyślenia. Jeśli osiągnąłeś w życiu punkt, w którym lubisz być sam, nie postrzegaj tego jako izolacji. Postrzegaj to jako przebudzenie. Muzyka, bo samotność to nie pustka. To klarowność. To tam w końcu, z dala od zgiełku świata, spotykasz prawdziwego siebie. Wiele osób przez całe swoje życie szuka spokoju, goni za akceptacją innych, albo wręcz ucieka od ciszy. Jednak po ukończeniu 70 lat, ludzie mądrzy odkrywają, że prawdziwy spokój nigdy nie znajdował się na zewnątrz, lecz zawsze mieszkał w ich wnętrzu. Samotność przestaje być postrzegana jako ucieczka czy wycofanie, a staje się wyrazem szacunku do samego siebie. To świadomy wybór życia na własnych zasadach, docenianie każdej chwili i ochrona swojej energii przed tym, co już nam nie służy. Zatem, jeśli łapiesz się na tym, że coraz częściej wolisz spokojne poranki, proste rytuały i zamiast wielu powierzchownych nieliczne, ale głębsze relacje, muzyka, to wiedz, że wcale nie jesteś dziwny, po prostu jesteś mądry. Nauczyłeś się jednej z najcenniejszych życiowych prawd, że szczęście nie zależy od tłumów ludzi wokół nas, lecz wypływa z wewnętrznego zadowolenia. Dziękujemy, że byli Państwo z nami dzisiaj. Chętnie poznamy Państwa opinię. Prosimy o zostawienie komentarza poniżej i podzielenie się jedną rzeczą, której dowiedzieli się Państwo dzisiaj, oraz tym, jak planują Państwo zastosować ją w swoim życiu. Państwa przemyślenia są dla nas bardzo cenne, dlatego prosimy nie wahać się nimi dzielić. Czytanie Państwa komentarzy to dla nas ogromna motywacja i zachęta do dalszego działania. Jeśli spodobał się Państwu ten materiał i uznali go Państwo za wartościowy, prosimy o polubienie, subskrypcję i udostępnienie. Państwa wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które mają Państwa informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.